Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, trzecim odcinku całej paczki Mega Linii, tym ostatnim odcinku, więc na samym końcu zrobimy sobie podsumowanie, ile udało się wydrapać z całej paczki. Wezmę troszeczkę może wyżej, żebyście lepiej widzieli. Dzisiaj mam zdrapeczki, tak jak już Wam mówiłam, z numerkiem 5, 6, 8, 10 i 11. Żadnego pewniaczka nie mam. Obstawiam, że piątka i szóstka będzie pusta, no bo było wygranych jedynka, trójka i czwórka. Aczkolwiek sami wiecie, że wszystko się może zdarzyć. <laughs> I mega boli mnie ząb, który nie powinien mnie boleć, bo nie wiem. Biorę się za drapanie. Nie powinien mnie boleć, bo był on leczony kiedyś kanałowo, a może się... Na pewno się nie znam, ale zawsze myślałam, że jak się leczy kanałowo, to się usuwa nerwy. Tak mi się wydaje. I powiem Wam, że nawet jestem na 90% pewna. Mogę się mylić, wiadomo, jak każdy, jestem tylko człowiekiem. I dlaczego ten ząb mnie boli, to nie mam pojęcia. A ja zawsze jak mam dużo na głowie, jak się czymś stresuję, to w różny sposób po prostu to się na mnie odbija. O tak to powinnam powiedzieć. I wydaje mi się, że czasami mam szczękościsk. Większość z Was na pewno wie, jak nie wszyscy, co to jest. I mi się wydaje, że mogłam mieć taki nieświadomy szczękościsk, jak spałam. Co jest trochę dziwne, no bo raczej zawsze mnie to budzi, bo to jest okropny ból. Nikomu tego nie życzę, naprawdę, nawet najgorszemu wrogowi bym tego nie życzyła, bo to strasznie boli. Ale mogło tak być, że po prostu byłam tak padnięta i tak spałam, że nawet nie poczułam. Nie wiem. I teraz mnie ząb boli, tak jakbym go, nie wiem, naruszyła czy coś. Dziwne. Ale na razie jeszcze się nie faszeruję proszkami, bo jakoś tak staram się unikać przeciwbólowych proszków. Im mniej, tym wiadomo, lepiej. W pracy takie szoty witamin biorę. 2 razy w tygodniu to łykam. Tam jest w sumie, że pół takiego szota to jest dzienna dawka i że nie wolno przedawkowywać. Ale ja zawsze łykam cały, więc kurczę. Śmieję się, że znowu przedawkowałam. Znaczy, to się na mnie nie odbija. Odkąd zaczęłam te witaminy pić, to nawet Wam powiem, że lepiej się czuję. Nie mam już takich problemów z żołądkiem, jeżeli to ma w ogóle... Myślę, że witaminy mają duży wpływ na całe nasze ciało, więc może to też od tego.
Nie wiem. Ale tak z tym zębem to się niepokoję. Muszę iść do dentysty. Jest taka jedna pani dentystka, kiedyś wam o niej opowiadałam i to jest taka pani, do której ja się nie boję pójść, bo dentystów to ja się boję, rzeźników. Więc muszę ją odwiedzić, niech ona mi powie, co mi się stało z tym zębem, że po kanałowym leczeniu on mnie boli. O, podkowa. Też w razie jak coś zgubiłam, no to tak jak poprzednim razem będziemy szukać. Bo wiecie, <laughs> łatwo jest się pogubić. Ja też wam powiem, że jak już wszystkie właśnie wydrapię, to sobie jeszcze usiądę na spokojnie z mazakiem i będę patrzeć, czy na pewno nic nie pominęłam. Myślę, że głównej wygranej bym nie pominęła, aczkolwiek człowiek głupi to jeszcze się tam łudzi, że może się pomylił. O, tu cytrynę znalazłam, widzicie? I ostatnie mamy Biedronę. A propos Biedrony, na TikToku jest taki chłopak, który te TikToki nagrywa. Jest Biedrona w Hogwarcie. O Jezu, uwielbiam tą serię. Tak jakby taki prześmiewszy, ale mega, no mega mnie to śmieszy. Niektórzy mówią, o, obraża Harry'ego Pottera, coś tam, że się naśmiewa. Ja mówię, przestańcie, mówię, to jest tak mega śmieszne. Dol. Pustaczka mamy. Odkładam. Kolejna mamy z numerkiem 6. A, zacznę od świni za 8 dych. Byłoby miło zobaczyć dolara. Ale coś mi się wydaje, że nie będzie mi to pisane. Aczkolwiek trzymajcie kciuki. Może dzięki waszym kciukom się uda. Mamy... Dobra, wisienki już. Teraz rower. <clears throat> Wiecie, ja kiedyś na odcinku jakby mówiłam, tak, żebyście już tam za bardzo nie zadawali pytań i tak dalej, i tak dalej. Poprzedni odcinek to jest takim odniesieniem, że stary żyje, że nic mu nie jest. Aczkolwiek no wspominałam, jak to wygląda. Ja jestem singielką, on jest singlem, więc no. Ale mamy ze sobą kontakt bardzo dobry. Przyjaźnimy się, więc tak normalnie po ludzku. Także naprawdę dziękuję za zainteresowanie. No. Tylko tyle chciałam dodać. Moneta.
Brakuje nam albo auta, albo zegara, albo szminki, albo arbuza, albo motyla. I już. Mamy aparat, dobra. Ale aparatu nie widzę. Następny symbol mamy dzwona. To już teraz i kości by się przydały. Dzwon, dzwon, dzwon. Tu mamy, tu mamy. Tu i tu. Ostatnie dwa symbole mamy pierścionek. Pierścionek jest tu, tu, tu. I klapki. Ale klapki to nie wymieniałam ich. To nic nam tutaj nie dają. Dobra, czyli pustak. HGM. Zostały nam 3 zdrapki i powiem Wam, że no tragedia jest z tymi megaliniami. Aczkolwiek czego tu się człowiek spodziewał. Zaczniemy od bonusu, a w bonusie oczywiście perła. Czyli nie to, co szukamy. <laughs> Dobra, i co my tutaj mamy? Mamy liść. Liść jest tutaj, tu, no troszeczkę go jest tym razem. Tu i tutaj, dobra. Kolejny symbol, flaming. O, liścia pominęłam. Ale flaminga nie widzę. Teraz mamy winogronko. Mamy tutaj, tutaj i tu, dobra. Teraz mamy sakwę. Tutaj. Dobra. Dzwoneczek. Dzwonka mamy tu. I tu. Kłódkę mogliby dać, to by nam się parę linii <laughs> zrobiło. O, sakwę pominęłam. I tu, i tu pominęłam, dobra. I dzwonka już nie widzę. Następny symbol to jest łódka. Ale łodzi nie ma. Teraz mamy żółwia. Jest żółw tu i tutaj. Dobra, nagrywa się, nagrywa się. Kolejne mamy słoneczko.
Słoneczka nie ma. Naszyjnik mamy. I tutaj mamy. No i już. Ostatni symbol to rower. Rower jest tu. I już. I kontrolne. DH, czyli różne. Dobra. I zostały nam 10 i 11. Kurczę, to tylko 4 zdrapki na całą paczkę byłyby wygrane. Lipa. Tutaj mamy auto. O, i auto nam robi linię, zobaczcie. 5 zdrapek. <laughs> Dobra. Zawsze to jedna więcej, więc mega się cieszę. Auto, auto. Dobra, trochę tego auta było. Kolejny mamy prezent. Prezent jest tu. Tu. O. Czyli ten odcinek też nie będzie, wiecie, takim pustakowym odcinkiem, bo też coś wpadło. Piłkę mamy. Nie widzę piłki. Biedrona. Powiem Wam, że tak jedną, drugą, trzecią jak się drapnie, to już te symbole się wydają, że chyba było i ja tak obserwuję, no ale nie widzę, więc no wiecie, o czym mówię. Teraz mamy koronę. Dobra, tylko jedną. Ja zawsze myślałam, że mam mega podzielną uwagę, dopóki nie wzięłam sobie krzyżówki do drapania i w tym samym czasie nie oglądałam jednego z kanałów zdrapkowych i tam właśnie była drapana krzyżówka. Moja podzielna uwaga skończyła się na tym etapie, gdzie ja drapałam zamiast swoje słowa, to słyszałam, o teraz mamy literkę tam na przykład M. I ja zamiast zdrapać, co mam dalej drapać, to drapałam literkę M. No. <laughs> Także tak. Mamy tu sakwę i tu sakwę. Popcorn. O, i mamy drugą linię, czyli 4 dyszki. Już jest dobrze. Zawsze to coś tam więcej, no nie? Jeszcze tu popcorn. Dobra. 2 do końca. Mamy pierścionek.
Nie ma. I ostatni symbol to żółw. Tu mamy tego gagatka i tu, i tutaj, i już. W bonusie oczywiście lustro za 4 dyszki. I tutaj mamy co? Mamy 20 i tutaj mamy 20, czyli będzie DDD. Tak jest, 40 zł. I ostatnia zdrapka na dziś, <laughs> na całą paczkę. Zobaczymy, czy ta... No zobaczcie, w całej paczce ani jednego dolara się nie udało upolować. Żenada. I szukamy zegara. Dobra. Czy to był błąd brać tą paczkę? Nie, bo się fajnie drapało, więc nie będę żałować mimo żenującego wyniku. Każdy z nas, kto kupuje zdrapki, liczy się z tym, że ten wynik może być taki, a nie inny. Dobra. Klapki. Tutaj są. Tutaj, tutaj. I tu na samym końcu. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Bo ja tak kręcę i zamiast się popatrzyć, czy wy dobrze widzicie, to się patrzę w zdrapkę. Tu mamy żółwia. Tutaj, tutaj. O, tego żółwia trochę było. Powiem wam, że naprawdę liczyłam na ten znaczek dolara. O, i klapki pominęłam. O, jeszcze jest jedna linia. Jej! <laughs> Korona. Czekajcie, korona jest, klapki są, rower jest, kluczyk jest i wisienki są. No i fajnie. Ja tam się cieszę. O, tutaj cytrynę pominęłam. Jakimś cudem. Dobra. Kolejne mamy słoneczko. Słoneczko jest tutaj. Tutaj. No i dalej już nie. Dalej mamy auto. Auta są tu i jest jeszcze tu i tu. Dobra, trzy symbole do końca. Mamy szminkę. Szminka będzie tak tu. O, tu. Patrzyłam się na to, ale jakby nie widziałam. Zaćmienie umysłu. Teraz mamy naszyjnik. Naszyjnik mamy tutaj i tutaj.
Jeszcze mamy tu. I ostatni symbol to kokos. <laughs> No to nie, to kokos to nie. Raczej tu nie pomoże. No nie pomaga. No dobra, ale jedna linia jest. Pod linią też dwie dyszki, czyli BB. O, mamy BB. No dobra, słuchajcie, dobre i dwie dyszki. Ja sobie tutaj tylko odgarnę. To będzie tak, to z tym. Dobra. Powiem Wam, że paczka wyszła bardzo źle. O, to będzie to, to, to. I tak, to też tu odkładamy. Dobra. Więc mamy tak. Tu. I tu. Numerek 5, 6, o, 5, 6 nawet nie. Numerek tak, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 12, 13 i 15 puste. Pusto, pusto, pusto. A wygrało zdrapek 5. Tak dobrze mówiłam, że 5? Tak, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. O, to nie machnęłam się? O! 14, znalazłam. 6. 6 zdrapek wygranych. I zdrapki, które wygrały, to mamy tak. Jedynka, trójka, czwórka. Potem 10, 11 i 14. Czyli jakby no nie da się ocenić, która połowa była lepsza, czy przód, czy tył. No bo tu mamy przód, a tu <laughs> mamy tył 3 po 3. Dobra. Coś tam się udało wygrać i tu mamy tak, 20 zł w numerze 1, 40 w trójce, czyli 60, 20 w czwórce, 80, 20 w jedenastce to mamy 100, 40 w dziesiątce to mamy 140 i 20 w czternastce 160 zł. 160 na 300, czyli taka połowa, prawie połowa, no trochę ponad połowy. Czyli no wyszło jak wyszło, no w sumie nie jest źle. Szkoda tylko właśnie, że są jakieś tam lustra, świnie, bardzo dużo luster się trafia w bonusach, a tego dolara nie ma. Mimo wszystko, za to, że ze mną byliście na tym drapaniu i tak dalej, bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję.
Za wsparcie, za komentarze, za łapki, za wyświetlenia, za wszystko Wam dziękuję. I słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie wiem jeszcze na dzień dzisiejszy, co będę drapać. Coś tam zdrapiemy. I co, żegnam się z Wami, buziaki, do zobaczenia, pa, pa, pa!